Uczniowie Zespołu Szkół Nr 2 w Dębicy stworzyli projekt Cyber Psycho w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii, bo chcą walczyć z hejtem w internecie, negatywnymi komentarzami. Filip Skok, jeden z uczestników tego projektu, mówi, że z tym problemem spotyka się wielu młodych ludzi, dlatego chcą robić ankiety w swojej szkole i innych placówkach, aby zgłębić ten temat i wiedzieć, ile osób w ten sposób zostało skrzywdzonych.
Chcemy w jakikolwiek sposób udokumentować to, pokazać to właśnie ludziom, naszym odbiorcom i w pewnym sensie pomóc im radzić sobie z tym problemem. Mamy pomysł taki, żeby odwiedzać dębickie szkoły i przeprowadzać tam ankiety. Ankiety będą zawierały, czy dana osoba w ogóle kiedykolwiek doświadczyła cyberprzemocy i w jakiej postaci. Z tych ankiet, z głosów właśnie ankietowanych, przedstawimy statystykę, którą później udostępnimy na naszych mediach społecznościowych i w ten sposób właśnie nasi odbiorcy będą mogli zobaczyć, jak duże grono osób boryka się właśnie z takim problemem cyberprzemocy.
Cyberprzemoc stanowi formę przestępstwa zagrożoną również karą pozbawienia wolności do roku.